Witajcie moi drodzy, jak tam się trzymacie? Prezentacja patcha dwa i jeden. I tutaj mamy wiadomość od Riot Games, że postanowili spróbować czegoś nowego. Chcemy uchylić przed wami rąbka tajemnicy na temat patcha dwa jeden, więc w sumie miło z ich strony, że zapowiadają coś, co będą robić i pomału będą to realizować. Który potrwa do końca marca, tak? Czyli od lutego tego miesiąca bieżącego do końca marca, więc to będzie, słuchajcie, duży patch i w sumie oni pokaza-, pokazują to, co się zmieni na przestrzeni, no, w sumie dwóch miesięcy tak naprawdę. Teraz wjeżdża patch dwa jeden po prostu. Za dwa, za dwa tygodnie będzie patch dwa jeden A. Za miesiąc będzie dwa jeden B i będzie jeszcze w połowie marca dwa jeden C. I to wszystko jest wtedy jasne. I później wjeżdża kolejny, e, kolejny duży patch, tak to nazwiemy. Bo to, co oni tutaj przedstawiają, to jest taki duży patch podzielony na e, mniejsze zmiany. E, więc miło w sumie z ich strony, że nas tak przygotowują mentalnie też, ale zobaczmy, co ogólnie Riot chce e, jakby tutaj zmienić, dodać do Wild Rift. Więc w lutym przewidziane są powtórki tryb obserwatora, więc myślę, że już niedługo się możemy tego spodziewać. Prawdopodobnie już nawet teraz to już wchodzi w tym momencie. Nie wiem, jeszcze nie czytałem patcha dwa jeden tego mm, mniejszego, który też y, ma tam zmiany bohaterów. Wydarzenie Księżycowa Bestia, nowi bohaterowie Xayah i Rakan. I o dziwo, słuchajcie, oni właśnie będą w lutym, pod koniec lutego. W duecie są, będą wypuszczeni. Ja bardzo czekam na te mm, postacie. Osobiście Rakan bardzo mnie też przekonuje i tak Xayah, którą na pewno będę grał. Ale generalnie to są bardzo mocne postacie. Xayah ma Immuna. Nie wiem, czy wiecie, ale jest to jedna z takich lepszych postaci typu strzelec, które bardzo dobrze radzą sobie chociażby ze Zedem. Właśnie dzięki temu ultimate'owi. No i Rakan, słuchajcie, ja myślę, że Rakan to jest taki klasyk, jeżeli chodzi o supportów. Mi chodzi tutaj o ten top tier. Pamiętam, że na L C S-ach często jest widywany. No i we, we wersji mobilnej myślę, że będzie w, też w topce. Będzie to jeden z silniejszych supportów, więc fajnie, słuchajcie, że wychodzą te nowe postacie, dużo tych nowych postaci i one też będą wprowadzać zmiany w mecie. Dalej, marzec, słuchajcie, co w marcu? Katarina. Dziwne w sumie, bo ja się spodziewałem Katariny w lutym.
Nowi bohaterowie. E, w marcu też Leona, Diana i Panteon. Zobaczcie, w marcu wejdzie czterech bohaterów. Leonka tak się prezentuje, to jest Diana, a to jest Panteon, który całkiem fajnie wygląda. Troszeczkę inaczej niż na wersji na P C, ja go jakoś inaczej zapamiętałem. Pamiętam, że zawsze miał e, ten hełm, a tutaj bez hełmu jest taki mm, podstawowy bohater i to jeszcze ten Irokez. E, całkiem, całkiem fajnie to wygląda. No i tutaj mamy jakieś wydarzonko, ścieżka wyniesienia, nowe skórki project, tak? E, no i spoko. Przewidywany czas kwiecień i wtedy przybędzie patch dwa dwa. No to to jest logiczne, tak jak słuchajcie, mówiłem wam e, o tej mechanice patchy. E, dobra, przejdziemy, słuchajcie, dalej. E, opis patcha dwa jeden Wild Rift, ten bieżący, to teraz się tutaj dzieje ze zmianami bohaterów. Dobrze, i tutaj słuchajcie, e, ten patch ma się skupić na tych jordlach, e, bo one ostatnio wyszły i no niektórzy z tej serii są troszeczkę niezbalansowani. Tutaj jest mowa e, stanowczo o Kennenie, który no jest wszędzie, słuchajcie, na zawał opikowany, czy to w Goldzie, czy to w Platynie, czy to w Challengerze. Na siłę jest ten, ta postać pikowana, a to znaczy, że jest po prostu broken i faktycznie tak jest. Hmm. Sprawdźcie powtórki tryb obserwatora wraz z wydarzeniem Księżycowa Bestia, czyli słuchajcie, jeżeli wejdzie Księżycowa Bestia, to wejdą też powtórki i tryb obserwatora. E, więc nie wiem, czy jeszcze, czy już to weszło, później to sprawdzimy. Mm. Następnie Xayah i Rakan. Tutaj o, nie piszą dokładnie kiedy, wcześniej dowiedzieliśmy się, że pod koniec lutego, ale ja myślę, że walentynki są czternastego lutego, więc zakładam, że Xayah i Rakan jako ta zakochana para, e, wręcz małżeństwo, e, będą właśnie tego czternastego lutego lub w tym okresie gdzieś, więc bądźcie czujni. Funkcje powtórki. Powtórki będą dostępne dla waszych ostatnich pięćdziesięciu meczy. Oglądajcie to, co działo się podczas waszych meczów, aby poprawić swoją grę lub ponownie przeżyć te niepowtarzalne chwile. I tutaj, słuchajcie, mamy na zdjęciu, widzimy piękną powtóreczkę. Jeżeli chodzi o taki widok, em, w osobie pierwszej, em, na Wild Rift, to wiele rzeczy się jakby rzuca w oczy i to jest troszeczkę chaotyczny ekran, tak? Bo mamy naprawdę sporo tych opcji i dla osób, które na przykład mało grają w Wild Rifta, a lubią sobie coś takiego obejrzeć, to nie jest to mm, aż tak przyjemne do oglądania, ale ten tryb powtórki, gdzie nie mamy, kurczę, tych, wiecie, tysiąca skilli i tak dalej, e, i tysiąca opcji, to wygląda bardzo przyzwoicie. E, jak wiecie i jak ja osobiście po sobie tak patrzę, to ja uwielbiam, słuchajcie, oglądać League of, League of Legends na P C. Bo wygląda to po prostu niesamowicie. I tak samo wygląda powtórka, moi drodzy, w Wild Rift. Jest to po prostu mm, przepięknie zrobione. I trzeba przyznać, że e, aj, <clears throat> tutaj turniej będzie robiony. Będzie robiony.
E, dobrze. Powtórki zostały wyposażone w nowy interfejs, który pokazuje przedmioty, czary przywoływacza oraz złoto obu drużyn i więcej. Tutaj mamy jeszcze nagłówek, więcej informacji. Powtórki są dostępne na stronie historii gier lub na ekranie po zakończeniu rozgrywki. Oglądajcie mecz od początku do końca lub podążajcie za każdym innym graczem w grze, więc możemy też obejrzeć poczynania innych graczy. Dostępne są różne ustawienia prędkości odtwarzania w zakresie od um, pół do razy osiem. Ojeju, jak pięknie. Przewijać na razie nie można, ale będzie można, więc to też jest spoko. Powtórki wygasną z każdym nowym patchem i to też jest logiczne, tak, bo kurde, bo to przecież tam pamięć tak będzie zajmować, gra będzie się bugowała i tak dalej, więc muszą to czyścić, tak? Więc to też e, dobry ruch. E, super. Tryb obserwatora. Uwaga, wszyscy trenerzy, organizatorzy i gracze z tylnego siedzenia. Patch dwa jeden przynosi możliwość obserwowania meczów waszych znajomych. Jest, słuchajcie, trzyminutowe opóźnienie, aby uniknąć spoilerów, tak wiadomo. Niestandardowe mecze posiadają trzy miejsca dla obserwatorów i nie występują podczas nich opóźnienie. Aha, czyli w niestandardowych meczach, słuchajcie, są trzy miejsca dla obserwatorów, czyli tak naprawdę trzy miejsca dla komentatorów. No, wygląda to, słuchajcie, naprawdę obiecująco, bardzo ładnie to wygląda. Zostawcie łapeczki w górę, bo naprawdę Riot Games się stara i to, słuchajcie, widać. Aby obserwować gracza w dobieranej grze, musicie mieć go na liście znajomych, więc tutaj jest troszeczkę minus. Eee, bo wydawało mi się właśnie, że nie musisz mieć kogoś tam znajomych, tak? Wiesz, możesz po prostu wejść na jakiegoś topowego gracza Challengera i go obejrzeć, więc tutaj minus. Szkoda. Jeśli nie chcecie zrobić ze swojego meczu przedstawienia, wyłączcie opcję dopuść obserwatorów w menu ustawień. Aha, czyli to można, tą opcję można wyłączyć. Podczas obserwowania Aleja Barona zawsze będzie na górze, a Aleja Smoka na dole. O, świetnie. Bardzo fajnie. Miło z ich strony też. I tutaj skórki, słuchajcie, wiążące się z em, właśnie tym eventem Lunar Beast. I tutaj jak bohaterowie, słuchajcie, zmiany. W końcu to tak naprawdę na co czekaliśmy cały czas. W tym patchu przyglądamy się ostatnio wypuszczonym Yordlom. No i tutaj właśnie będzie ta uwaga skupiona. I będą też zwracać uwagę na wojowników jak Jarvan, Jax czy Yasuo. Okej, przejdźmy do Corkiego najpierw. Czy tak, pierwszy skill, bomba fosforowa i tutaj skalowanie jest zmienione z zero i pół punkta do zero i siedem punktów dodatkowych obrażeń od ataku, więc to już jest fajny buff raczej na late game w tym momencie. E, Okej, no w sumie fakt, miałoby to sens. E, trzeci skill, karabin maszynowy.
Osłabienie pancerza i odporności na magię z czterech do ośmiu w early game i w late game to też jest dwukrotność z dziesięciu na dwadzieścia. To jest dosyć sporo. Super umiejętność, o kurczę, ale mu buffy dają, to w-, na wszystkie prawie skille. Super umiejętność, ogień zaporowy. Obrażenia podstawowe w early game tak samo, czyli na late game to jest buff o czterdzieści, bo będzie teraz sto pięćdziesiąt punktów. E, dobrze, skalowanie z obrażeniami od ataku z zero i pół aha, do zero i pół w early game też, tylko że w late game będzie zero sześćdziesiąt pięć. Kurde, jakie buffy dostaje, słuchajcie, Corki dostaje, to są bardzo duże buffy. Ja myślę, że Corki będzie teraz grany i to tak kurczę na zawał. Wow! Naprawdę go, to są, w tym momencie już to są ogromne buffy dla Corkiego na late game. Przecież to będzie potwór. Obrażenia podstawowe pocisku burzącego ze stu sześćdziesięciu. I tutaj kolejny buff na late game. Zobaczcie, zobaczcie, osiemdziesiąt obrażeń w late game. To jest dużo. To jest mega dużo, moi drodzy. W pytę dużo. Skalowanie pocisku burzącego z obrażenia od ataku z zero przecinek pięć punkta. Na wszystkich poziomach w late game masz jeden i trzy punkta. Kurde. Wow. Nie, no słuchajcie, Corki. No to będzie postać teraz grana. Często grana. Lecimy dalej. Jarvan moim zdaniem w ogóle był mocny. Był dosyć mocny. I zobaczymy, co mu jeszcze zmienią, żeby był jeszcze mocniejszy, tak? Obrażenia od ataku co poziom z trzech i pół do cztery i pół i pięćdziesiąt pięć. To jest też dużo, słuchajcie, bo to tak naprawdę na late game masz, tutaj masz tak naprawdę plus jeden punkt, to jest piętnaście ataku na wszystkich poziomach. No to zawsze coś, to jest spoko. Spoko. I dalej, bojowy rytm. Od teraz zadaje minimum dwadzieścia punktów obrażeń. Okej, spoko. Mm, to jest taki bardzo malutka zmiana. Pierwszy skill, cios smoka. Rozmiar obszaru trafienia kombinacji ciosu smoka i demas-, demasjańskiego sztandaru z dwóch jednostek na dwie i pół. Ok, czy tym będzie się łatwiej trafiało. I super umiejętność, stała prędkość do skoku z zero przecinek cztery do zero przecinek dwadzieścia pięć. Aha, okej, tutaj taka bardzo malutka, e, zmiana. To w sumie taki nawet nerf, ale, ale tam no nie, nie ma co się tym przejmować. Dobra, jeżeli chodzi o Jarvana, to są takie bardzo delikatne zmiany. E, troszkę damage'a dostał, e, na late game. Mm, no i w sumie tyle. No i będzie łatwiej się trafiało z jego pierwszego skillu. To, to, to w sumie tym się bardziej połkowało, tak? Albo gdzieś tam w tym fajcie będzie to łatwiejsze do, do trafienia kilku celów. Dobrze. Jax. Jax nie radził sobie przeciwko przeciwnikom. Dobra, i zobaczmy, co mu zmienili. Dobrze, cios z wyskoku, zasięg tutaj ze sześciu jednostek do sześciu i pół, to będzie na pewno odczuwalne. E, przypominam, że to też jest, Skill, który można używać na sojuszników, więc w ramach ucieczki to będzie przyjemniejsze. Czas odnowienia jest też skrócony w early game, więc tutaj Jax dostaje na early game buffa w tym momencie. I obrażenia na early game o pięć punktów, w late game o pięć punktów. To jest... <laughs> Wiecie, to jest mały buff, ale zawsze coś. Zawsze coś. Po prostu nie chcą, żeby Jax był aż tak słaby w early game, więc go delikatnie ciupają, bo nie chcą, żeby był e, ogólnie zbyt mocny, bo Jax w late game dalej jest bardzo silny. E, dobra, Kai'Sa. Naprawiono problem, który sprawił, że Kai'Sa zadawała zbyt mało obrażeń. O kurde, słuchajcie, Kai'Sa zadawała zbyt mało obrażeń. Czy wy to słyszycie? Halo, słyszycie? Zbyt mało obrażeń Kai'Sa zadaje. No miło ze strony Riot Games. E, drugi skill, szperacz pustki. Poprawiona nakładka obrażeń żrących ran na trafiony cel. Okej, spoko, dzięki za info. E, Kennen. Elektryczny szczur ninja jest zbyt silny. No, naprawdę Riot Games? Zauważyliście to. Dziękujemy. Szczególnie jako tyran alei i mag eksplozywny. No to w sumie o czym mówiłem, że Kennen musi dostać nerfa, bo jest zbyt silny i na alei, i w tym fajcie. To, nie, to jest dziwne, tak, że postać jest wręcz idealna, jeden na jeden i idealna w tym fajcie, ok? W ogóle nie ma racji bytu taka postać w, w grze mobilnej, ta, która ma wszystko zajebiste, bo to jest bez balansu wtedy, oznacza, że nie ma balansu. Musi mieć jakieś słabe punkty, prawda? E, I zmniejszamy jego ogólną siłę. I zobaczmy, co tutaj Riot Games zmniejszy. Ja generalnie jeszcze nawet nie zacznę czytać, ale ja bym, słuchajcie, zmniejszył delikatnie range na Ultimate i znerfił drugi skill, o czym dużo mówiłem na live'ach, czy też na odcineczkach, myślę, że wspominałem. Dobrze, podstawowe statystyki. <clears throat> Obrażenia od ataku mu nerfią z pięćdziesięciu ośmiu punktów do pięćdziesięciu dwóch. Spoko. Prędkość ruchu z trzystu trzydziestu pięciu jednostek do trzystu trzydziestu jednostek. I to też tak naprawdę w tym momencie jest nerf na ten jego trzeci skill, czyli ten, gdzie się zamienia w błyskawicę i e, przyspiesza się, bo no, to polega na movement speedzie, tak? To jest sto procent movement speedu. To też jest swojego rodzaju, moi drodzy, nerf na ten skill, tak? Bo to się wtedy mniej skaluje. E, widzicie, na wszystko trzeba, słuchajcie, zwracać uwagę, bo to ma wszystko sens i to też myślę, że to chcieli przede wszystkim też osiągnąć, ale pięć jednostek to nie jest zbyt dużo. Myślę, że mogliby mu spokojnie e, uciachać z dziesięć movement speedu e, nawet. No ale okej, no spoko, spoko. Drugi skill, porażenie elektryczne. Czas odnowienia z dwunastu do piętnastu sekund. W late game to bez zmian, czyli tutaj nerf na, na early game nerf.
e, żeby e, tak często nie latał po tej linii, nie czyścił też tak stworów przede wszystkim szybko, prawda? Bo on troszeczkę za, za szybko te stwory czyści, to też się używało do poke'u, jak to robiłeś całe combo, to te trade'y na swojej linii, a jak zazwyczaj się nim grało na baron linii, zawsze były na korzyść Kennena. Tutaj widz wcześniej mi zwrócił uwagę, żebym ładniej to czytał, więc dziękujemy widzowi i się staramy to poprawić. E, trzecia, prędkość błyskawicy. Obrażenia podstawowe tutaj zmniejszone z osiemdziesięciu ośmiu w early game do siedemdziesięciu i w late game też troszeczkę to zmniejszyli na dwieście trzydzieści pięć z dwustu pięćdziesięciu, e, więc okej, spoko. Myślę, że przyjemny nerf, piętnaście damage'owy early game to jest jednak e, fajna różnica. I skalowanie mocy umiejętności z zero osiem do zero siedem. No tak, słuchajcie, bo to dziwne, że on nawet z tej błyskawicy aż tyle bił, prawda? A to ma być po prostu mobility. Słuchajcie, mobility, które jeszcze tyle bije. Przesada, przesada, stanowczo. I e, dobrze, że tutaj za to też się wzięli. Super umiejętność, tnąca burza, obrażenia podstawowe e, w early game zmniejszone o pięć, a w late game o piętnaście, więc e, fajnie, że to, to znerfili też z tej burzy e, za bardzo bił i skalowanie mocy umiejętności z zero dwa do zero piętnaście, żeby e, ten late, late game też nie był mocny. Ok, słuchajcie, więc Riot Games daje nam tutaj informację, że wszystko jest tak naprawdę ok, tylko trzeba zmniejszyć obrażenia Kennena, tak? On ma, ma już jakby swoją mechanikę, tylko po prostu oni nie chcą, pokazali nam, że nie chcą, żeby on one-shotował wszystko, bo teraz myślę, że nie będzie aż tak one-shotował, prawda, w teamfighcie, bo to było chore, że on się wbijał i potrafił zabić ci A D C, maga, czasami supporta albo nawet junglera na combo naraz, jednocześnie. To nie jest normalne. Więc y, te nerfy, które dostał, to spoko. Moim zdaniem można byłoby troszeczkę mocniej go ciachnąć nawet. I dziwi mnie, e, że jeżeli chodzi o jego drugi skill, no ale dobra, tak, ja to rozumiem, oni chcą, żeby on z tego drugiego skilla właśnie bił. E, no to dobra, no to Ultimate moim zdaniem powinien dostać większego nerfa. Bo tutaj są obrażenia podstawowe ze trzydziestu pięciu w early game do trzydziestu. Moim zdaniem to powinno być dwadzieścia na dwadzieścia. Ciachnąć mu to, bo to jest nienormalne, że on aż, aż tyle z tego bije, a dalej będzie z tego sporo bił. E, a w late game jest dziewięćdziesiąt punktów ze stu pięciu. Ja bym ciachnął spokojnie do siedemdziesięciu, bo to nie chodzi o to, żeby Kennen swoim ultimatem, który też, wiesz, stunuje e, grupowo, masowo ludzi, żeby on z tego zabijał, tak? To ma być stun grupowy po prostu. On nie ma z tego zabijać, więc po co w ogóle takie duże obrażenia z tego ultimate'a? I przyrost obrażeń, moc umiejętności. No spoko, tutaj mi się podoba akurat. Mm, dobra, Lee Sin.
Ostatnie zmiany spowodowały, że fala dźwięku pierwszy skill czasami nie dosięga celów odrzuconych smoczym gniewem, superumiejętnością. Modyfikujemy zasięg, by znowu można było polegać na tej kombinacji. Spodziewamy się, że będzie to drobne osłabienie, a Lee Sin raczej dobrze sobie radzi. Nie, no to prawda, słuchajcie, Lee Sin jest dalej mocny i <laughs> dalej go nerfią, słuchajcie, cisną mu ostro, Jezu. Jakby kopniak dalej będzie działać, moim zdaniem to mm, troszeczkę może boleć. To może po prostu moim zdaniem boleć. E, Tristana. Tristana, moi drodzy. Umiejętności Tristany wydają się nijakie, a jej popisowy ładunek wybuchowy, czyli trzeci skill, o czym też mówiłem, słuchajcie, nie jest po pełnym skumulowaniu aż tak wybuchowy, jakbyśmy tego chcieli. I jak ja bym tego przede wszystkim chciał, bo moim zdaniem Tristana bardzo słabo sobie radzi. Jedynie gdzie sobie radziła, to late game i tym trzecim skillem, gdzie zazwyczaj z tego właśnie miała bardzo dużo obrażeń, nie zadaje ich prawie wcale. Nawet pod A P. <laughs> Pierwszy skill, szybki ostrzał, prędkość ataku ze trzydziestu procent do pięćdziesięciu procent w early game. To jest duży, ogromny buff już w tym momencie. Na late game to jest sto dziesięć procent z dziewięćdziesięciu procent. To jest bardzo duży buff już w tym momencie dla Tristany na ten pierwszy skill, który, przypominam, nie kosztuje też many. Czas trwania z pięciu sekund do siedmiu sekund. To jest, oj, w tym momencie to jest ogromny buff dla Tristany. Już w tym momencie to jest duży buff, bardzo mi się podoba i na pewno Tristanką będę grał. Drugi skill, rakietowy skok, obrażenia podstawowe ze sześćdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu zwiększyli i w late game jest to dwieście dziewięćdziesiąt pięć punktów, więc spoko, to mi się podoba, jakoś na to nie zwracam uwagi, bo to raczej patrzą na to gracze, którzy by grali pod A P, ale na pewno miłe tutaj zaskoczenie też, bo nie spodziewałem się, że tą rakietę też um, zbufują. I spoko, spoko mi się podoba. Ładunek wybuchowy, czyli ten... Aha, czyli tutaj teraz trzeci skill, oni się pomylili, bo dali dwójeczkę. Ładunek wybuchowy, podstawowe obrażenia efektu biernego z czterdziestu do pięćdziesięciu pięciu. Ok, będzie się szybciej i przyjemniej farmiło. W late game jest to sto czterdzieści pięć punktów, więc bardzo miło. Podstawowe obrażenie efektu użycia. W early game jest to sześćdziesiąt pięć, troszeczkę bardziej zbufowali, a w late game jest to dosyć sporo, bo aż sto dziesięć punktów. Skalowanie z obrażeniem od ataku pięćdziesiąt w early game, i tutaj dali pięćdziesiąt pięć i w late game jest to sto dziesięć procent, a w late game teraz będzie, przepraszam, to było sto dziesięć procent, a teraz będzie sto sześćdziesiąt procent dodatkowych obrażeń od ataku. Wow, ja wam powiem, słuchajcie, szczerze, że Tristana dostała bardzo dużego buffa i moim zdaniem będzie teraz grana, będzie grywalna, bo no nie ukrywajmy, nikt nią nie grał, bo po prostu była średnia. I to mocno średnia, poniżej średniej. E, dobrze, bardzo mi się Tristanka, ten, te zmiany bardzo podobają. Zostawcie łapeczkę. E, Twisted Fate. Twisted Fate nie radzi sobie zbyt dobrze, szczególnie w grach na wyższych poziomach rozgrywki.
No i dobra, zobaczmy, co mu zmienili. Drugie, wybierz kartę. Niebieska karta przywraca o dziesięć punktów many więcej. Skalowanie mocy umiejętności niebieskiej karty z zero i pół do zero i osiem. Ok, na late game to będzie bardzo miłe. Skalowanie mocy umiejętności czerwonej karty z zero i pół do zero sześćdziesiąt pięć. Ok. Miłe, też przyjemne na late game. Czas trwania ogłuszenia złotej karty. Generalnie Twisted Fate, dobrze, że nic tam więcej mu nie ruszali, bo on jest, on jest po prostu przyjemny, on jest grywalny. On jest grywalny, po prostu jest takim średnim magiem, inni są lepsi i myślę, że ten buff troszeczkę te statystyki grywalności zwiększy, więc będziemy częściej może widywać Twisted Fate'a na midzie. Aczkolwiek on nie jest taki łatwy, w sensie ja myślę, że on nie jest też grywalny, bo on jest dosyć trudny, zwłaszcza rzucanie tego ultimate'a jakoś tak jest to bardzo niewygodne, nie wiem, czy zauważyliście, nie? Dalej, Yasuo. Super umiejętność Yasuo czasami wydaje się być raczej ostatnim westchnięciem. W tym momencie animacja trwa zbyt długo, więc przyspieszamy ją i zwiększamy obrażenia ostatniego tchnienia w później, późniejszej fazie gry. Super umiejętność tutaj zostanie ulepszona, obrażenia podstawowe w early game bez zmian, w late game to jest o sto obrażeń więcej, to jest bardzo dużo. O sto obrażeń więcej. To jest bardzo dużo. E, więc duży bardzo buff dla Yasuo. Co oni chcą, żeby Yasuo jak na P C tam kiedyś oglądało się takie akcje, że robił jeden versus pięć, a ultimate'em wszystkim połowę H P. E, dobrze, czas trwania ze zero i pół sekundy do zero i dwadzieścia pięć, więc... O, a, czas trwania animacji, okej. Czytajmy wszystko ładnie. Czas trwania animacji. E, tutaj jest zmniejszony. No spoko. Czas trwania podrzucenia. Ale to jest nerf. To jest i buff, i nerf jednocześnie. Zauważyliście? Bo zobaczcie, czas trwania podrzucenia ze zero i pół do zero dwadzieścia pięć, więc to jest też e, mały nerf. Mm, czyli tak, oni chcą, żeby Ultimate Yasuo bił e, więcej, ale trwał krócej. No okej, krótka piłka. Więc po prostu go balansują. E, okej, moim zdaniem spoko. Przedmioty. Wierzymy, że Youmuu oferuje zbyt dużo mocy. Aha, czy tutaj Youmuu zmienili, że ataki przemieniają rozpęd na dodatkowe obrażenia magiczne przy trafieniu. Tego już nie ma, usunięte zostało. Yy, Okej. Mhm. No dobrze, to jest bolący troszkę nerf, moim zdaniem. Ataki nadal usuwają wszystkie ładunki rozpędu. Aha, czyli to jakby działa na tej samej zasadzie, daje nam chyba movement speed, o ile dobrze rozumiem, ale nie, zda, nie zadajemy po, po prostu obrażeń magicznych e, przy trafieniu.
No i tyle. I reszta bez zmian. Pancerz Umrzyka, rozpęd. Usunięto ataki przemieniają rozpęd na dodatkowe obrażenia magiczne przy trafieniu. Ataki nadal usuwają wszystkie ładunki rozpędu. Aha, czyli to też to zmieniałem. Aha, czaj, rozumiem, rozumiem. Tu wam się wyświetli, wyświetlą ikonki tych itemów, żebyście po prostu wiedzieli, o co chodzi. I tutaj nowość, miażdżący cios, czyli jak się rozpędzisz i zadasz ten cios, to coś zmieniają. Ataki zadają obrażenia magiczne równe zużytym ładunkom rozpędu. Ataki w zwarciu, które zużywają maksymalną liczbę ładunków rozpędu, dodatkowo spowalniają wrogów o pięćdziesiąt procent na jedną sekundę. Więc e, pancerz Umrzyka dostał e, też tego nerfa, co dostał Youmuu, ale dostał też buffa, więc został po prostu zbalansowany, a Youmuu dostało po prostu nerfa. No i spoko, i tutaj tak samo to działa, zaklęcie odkupienie i zaklęcie naszyjnik, czyli ten loket. To po prostu nie będzie się tak stakowało, nakładało na siebie, bo wcześniej można to było kupić pięć i wszyscy mieli, wiesz, pięć razy na przykład czterysta <laughs> punktów bariery, załóżmy. To teraz każde kolejne użycie tej bariery, czy też odkupienia, czyli tego healu grupowego, będzie zmniejszone o pięćdziesiąt procent. Jeśli cel został a, uleczony innym odkupieniem w ciągu dwudziestu sekund, więc oni nie chcą, żeby e, na przykład loket czy e, to odkupienie się dublowało. Okej, spoko. Dodano możliwość sprawdzenia dokładnego opóźnienia w grze, więc to jest miłe e, dla nas, bo myślę, że wielu z nas chciałoby wiedzieć, ile mają dokładnie e, pingu i czy e, to wina na przykład gry, czy to też ich internetu. Dobra, tutaj są też takie duperele, nie będziemy się za bardzo tym tak zajmować, możecie sobie przeczytać, jeżeli chcecie. O, to jest, słuchajcie, ciekawe. Zmiany w rozgrywce. Namiestnik Barona. Czuliśmy, że namiestnik Barona na, wzmocnienie, na wzmocnionych stworach wydawał się być niesprawiedliwy dla przeciwników i dość mylący. Nie, bo to słuchajcie, prawda. Wcześniej Baron, jak podszedłeś do tych stworków, to te stwory długo e, były, kurczę, pod wpływem tego buffa, mimo że przeciwnik już jest po drugiej stronie mapy i to było dziwne, więc fajnie, że to e, nerfią. Tutaj jest napisane z dziesięciu sekund, teraz będzie pięć sekund, jeżeli przeciwnik się oddali, tak? Aha, czekaj, Jezu, słuchajcie, jeszcze przy, przeczytajmy to. Wędrujący krab. Wędrujące kraby pojawiają się teraz podobnie jak w League of Legends na P C. Na początku gry pojawiają, poja <clears throat> na początku gry pojawiają się dwa wędrujące kraby po każdej stronie mapy. Potem jeden krab pojawia się po losowej stronie. Ale to ciekawe, czyli co, będą na początku będą dwa kraby do zabicia, bo wiadomo, dwóch dżunglerów ma swoją rotację, dwóch bierze kraba, a później już trzeba mieć laka, szczęście.
Aha, to też jest poniekąd nerf dla junglerów i dla graczy, którzy strasznie o tego kraba zabiegali, bo faktycznie krab był za mocny, bo on dawał, słuchajcie, za dużo wizji przede wszystkim, w sensie inaczej. Krab daje bardzo dużo wizji, a to, że co chwila się respił i po dwóch stronach ten krab był zabijany, to dla junglerów, żeby zrobić ganka na, na Dragon Lane, było bardzo trudne. Jeżeli oczywiście jungler o to zadbał. Dlaczego nie ma jeszcze wyboru ról? To jest dobre, moi drodzy, pytanie, ale też wcześniej napisali, tutaj ja tylko akurat nie przeczytałem w tym wcześniejszym, e, wcześniejszej informacji, że w sumie nie wiem, dlaczego nie ma wyboru ról. Ja na to osobiście czekam, bo jest to moim zdaniem po prostu ważne, zwłaszcza dla e, psychiki e, graczy. To jest wręcz kluczowe, ale bądźmy cierpliwi, słuchajcie, ja myślę, że Riot Games cały czas nad tym e, pracuje, więc bądźmy po prostu cierpliwi. Sami zobaczcie, ile czempionów wypuszczają, bo do marca, z tego co policzyłem, e, ma wyjść. Ja teraz z wami policzę. Xayah raz, Rakan dwa, Panteon trzy, e, Leona cztery, Diana pięć, Katarina sześć i jeszcze przecież miał Rammus wyjść, więc prawdopodobnie siedem. Coś koło siedmiu bohaterów w ciągu dwóch miesięcy. To jest bardzo duża e, ilość, bo dla nas tak to się wydaje, że to jest, e, wiesz, fajnie, nowy bohater i tak dalej, ale oni na to, e, wiecie, spędzają nad tym bardzo dużo godzin, tak, to jest ich praca, ale tak czy siak, to wymaga czasu. E, dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!